Cóż mogę rzec? Jeżeli mam taką okazję, to nie zamierzam jej przepuścić. I mean, straciłem Orichalcum ostatnie, ale Orichalcum da się zdobywać z takich pewnych przeciwników, więc to nawet mi nie żal. Mo- będę mógł w każdej chwili zrobić Save the King Plus, jak będzie mi się chciało. Wow. No i tu jest strasznie dużo... Znaczy strasznie dużo. No jest sporo materiałów, które możemy kupować na jakieś mniejsze rzeczy. Dobra, Save the Queen Plus. Kolosalne statystyki, no... What? A, e, e, hmm, a super. Eee, czuję się oszukany. Czemu to nie ma lepszych statystyk, tylko ma inny wygląd i inną umiejętność? Fuck this game. Znaczy no M P Rage nawet chyba się lepiej przyda niż Hyper Healing. Co nie zmienia faktu, jestem rozczarowany. Powinno mieć większe statystyki. Come on. Eee, step it up. To, to było słabe, to było bardzo słabe. Jestem zawiedziony. Aczkolwiek no, będę używał. Donald i tak w tej najważniejszej walce się nie przyda, <laughs> bo będzie ginął ciągle. Okej, dobra, koniec tych cichowych momentów. Czas na World, World Map. Za World Map. Muszę naprawdę przestać walić, sadzić to zdanie referencją odnosi-, odniesienie do JoJo. Bo to się zaczyna robić irytujące, tak jak, nie wiem, I Hate Myself swego czasu. Albo pierogi ostatnio. Tak teraz to. Ale to samo w sumie wychodzi z mody po pewnym czasie. Przychodzi nowy trend, wszyscy się zachwycają, a później jest znowu, wiecie, no przestańcie. Ja tu mogę coś wrzucić. Well, okej. Eliksir. Niech będzie. Je się da sfuzjować, więc <laughs> cokolwiek. K- Customize. Sora zamiast Kiragi będziesz miał Ether. Już poprzednio byłem blisko pokonania ich, tylko nie miałem magii. Teraz, teraz powinno się udać. I później przejdziemy do czegoś, co bardzo chcę zrobić, aby już móc spokojnie farmić statystyki. Farmić przedmioty, które nabijają mi statystyki i grindzić statystyki. I przy okazji pokazać wam coś fajniejszego od tych grzybków. Final Form! Najpierw Firaga pójdzie, tak? Najpierw muszę go zaatakować normalnie. Teraz idzie Firaga. Teraz będzie Blizzarka. Nawet dwie. Teraz będzie Thundaga.
Wszystko trzeba robić ze spokojem, nie? Z umiarkowaniem. Tu będzie Firaga. Tu będzie Thundaga. Tu będzie Ether. Tu będzie Blizzaga. Mówienie sobie na głos często pomaga. E, tu będzie Blizzaga też. I Thundaga. Tu będą dwie Thundagi. Proszę bardzo. Ether. I to już jest chyba ostatnia runda. To szybciej. No i dziękuję bardzo. czterdzieści jeden sekund. To było chyba na tyle. Dostanę Tranquility Crystal, prawda? Shard. Crystal, no. To jest znak, że to było na tyle. Okej. Szósty grzybek z głowy. Jak widzicie, było to całkiem proste, przyjemne zadanie. Ale teraz e, wracamy do Hollow Bastion. Ja to tylko zapiszę tutaj na drugim slocie. Sześć grzybków, to już jesteśmy w połowie. Nie jest źle. Szczególnie, że teraz też mm, weźmiemy się za dużą część... Yy, za drugą część tych moich mm, pokońcogrowych zmagań. Będziemy tutaj. Wracamy, moi drodzy, do ogrodu zgromadzenia. I będziemy się bili już na tym, e, już w tym momencie, bo czas najwyższy, żeby bić się z danymi organizacji trzynastu. Myk jest taki, że jeszcze nie wszystkich mogę pokonać. Dlatego po prostu chcę pokonać tych, co mogę, aby później móc farmić przedmioty do statystyk, bo wszystko to jest podporządkowane temu, żeby na koniec pokonać Terrę. Mam nadzieję, że zrozumiecie. A chcę jednocześnie wam pokazać, jak, jak za pierwszym razem pokonuję, przechodzę tych wszystkich ziomeczków. Okej, dla mnie najpierw kluczowe będzie pokonanie Saixa, bo i Saix jest najłatwiejszym do pokonania jak na razie. Najłatwiejszym. Nie wierzycie mi? Zaraz zobaczycie. To jest moja master strategia. W sumie już większa, największej części jest e, mm, właśnie w użyciu. Form boosta nie chcę. Ale chcę Autolimit. Jak Autolimit jest ogólnie sprzymierzeńcem waszym w każdej walce z danymi organizacji, bo bardzo pomaga pod wieloma względami. Ja się dopiero uczę tego, aczkolwiek myślę, że to już mi pomoże i drugim przedmiotem, który sobie wyekwipujemy, kluczowym dla tej strategii, będzie Fenrir. I zobaczcie, jak fajnie Saix schodzi. I muszę zmienić też tutaj na swoje tradycyjne, to będzie Reflega. Tu będzie Ether. Tu będzie High Potion. Chociaż Ether, Etery nie tak bardzo. Etery nie tak bardzo, chociaż...
Chociaż mogę w sumie, jeżeli będzie bardzo źle. A od tego mam... Właśnie... Dobra, trudno wyczuć. Na razie, na razie zostanie tak jak jest. Przy obecnej strategii, przy obecnych przeciwnikach to nie ma wielk-, wielkiego znaczenia, czy tam jest Ether, czy tam jest High Potion. Wychodzę, żeby w razie kontynuacji móc bez, bez ponownego konfigurowania wrócić. No i tak, nie, nie cisnę po kolei, bo ja naprawdę raczej podporządkowuję to, te walki tym, że o, jedna jest prostsza, druga jest łatwiejsza, e, tfu, jedna jest prostsza, druga jest trudniejsza i z niektórych walk mogą wypadać naprawdę korzystne przedmioty. Swoją drogą to jest pierwszy y, członek organizacji, z którymi walczymy w formie danych, a więc będzie okazja przyjrzeć się pewnym ciekawostkom. Mianowicie, przede wszystkim Saix jest dużo, dużo mocniejszy niż był. Po drugie, Saix flinchuje od każdego <laughs> finishera. Więc flinchowanie go jest całkiem zabawne. Jak sami możecie zobaczyć. Mm, po drugie, e, też przeciwnicy mają nowe ataki. Nie wiem, czy Saix ma nowe, chyba nie, bo mnie nie uraczył w próbnych podejściach. O Boże, to wygląda, wiem, że to wygląda tak monotonnie, ale uwierzcie mi, to jest najlepszy sposób na pokonanie go. I nie obchodzi mnie to, że jest tani jak jasny gwint, obchodzi mnie tylko to, że jest wydajny. To jest chyba sześć pasków życia w, w jednej serii. Jej! Okej, zastanawiam się, czy on już... Nie, on wchodzi... O, to jest jeszcze jego taki podstawowy berserk mode, można powiedzieć, bo on potrafi wybuchnąć gorzej. Ach, wziąłem to przecież, ta gra mnie kłamie. Nieważne, poczekamy, aż on znowu będzie chciał rzucić. To jest najlepsza... To jest najlepszy atak, po którym można złapać berserka. Fuck you! Co za spas! Dobra. Łapiemy. Fuck! Zawsze muszę być trochę przed tym, żeby widzieć, gdzie to spadnie. Dobra, teraz go wybijemy. Nie! Fuck you, Saix. To jest zdecydowanie najtrudniejsza rzecz w tym wszystkim, żeby go zmusić do tego, żeby... A, i mam wypo- wyposażony M P Haste, więc ja się nie boję tego, że on mnie tam... O, dobra, teraz mi się udało. Zmusić go do tego, żeby on zszedł z tej swojej berserk mm, tendencji do tego miejsca, gdzie można go rekcić swobodnie. No to bardzo ułatwia sprawę, no. Nie ukrywam. A jeszcze będę mógł go dwa razy zaatakować. No. Zostało mi jeszcze trzy, siedem, siedem i część tego paska, ale on tutaj zaczyna swój taniec.
No. Ojej. Ja się tu uleczę, bo on już kończy. I teraz tak, trzeba go zaatakować, żeby go zmusić do tego, żeby on coś zaczął robić. Przy mojej strategii nieodzowne jest otrzymywanie obrażeń. I to jest ten najlepszy atak, o którym mówiłem. Szczególnie ma to znaczenie po tym, że jeżeli jego pasek, pasek Berserk znowu wróci do... E, znowu się naładuje do, w pełni, to Saix wchodzi w ten tryb, w którym on miota wszystkim i to jest dość długa sekwencja. Jest bardzo groźna, więc dlatego nie chcemy, żeby to się powtarzało, bo to jest najgroźniejsze, co Saix może zrobić w obecnej formie. I on to robi od chyba odkąd straci połowę swoich kapeków. No już ma tylko cztery i tam część paska życia, więc to nie jest aż takie. Sami widzicie, że ta strategia jest najlepsza. Jeżeli chcecie łatwo pokonać Saixa, to daję wam właśnie metodę. Tylko to jest najgorsze w tym, że ja obrywam za każdym razem, kiedy on... Yy, kiedy chcę go sprowokować do rzutu. Ojej, to nie weszło, więc będę w bardzo złej sytuacji. Jak mówiłem, jeżeli jego pasek Berserk się odnowi, on się odnawia stopniowo coraz szybciej, to nie będę mógł wykonać tego, nie będę mógł go wybić z jego berserku. A tutaj to ja nawet użyję powietrznego, tylko po to, żeby go wziąć na dobrą pozycję z góry upatrzoną. No tak, niby zero emocji, ale jednak kiedy on przechodzi w ten swój ostateczny berserk mode, to robi się bardzo groźnie. A tutaj trochę zdrepiłem. Chcę w miarę bez używania przedmiotów to rozwiązać, więc na razie będę używał Curagi. Szczególnie, że to jest jedyne, co mi na razie jest potrzebne w walce z Saixem. Nie muszą mnie do używania jakichś bardziej drastycznych środków. Teraz podejść, zaatakować, oberwać co swoje. No i dobra, to już mu pozwolę, bo już tak widzę, że się nie uda. Więc po prostu wykona ten swój atak jeszcze raz. Wielkim sprzymierzeńcem waszym w każdej walce będzie cierpliwość i umiejętność tak zwanego Nigerunandayo, czyli spieprzania. To żadna hańba. To jest po prostu taktyka. To jest naprawdę walidna taktyka, która pozwoli wam wyjść cało z niejednego starcia. O, widzicie, to już tego nie zrobię. Bo się spóźniłem. Zastanawiam się, czy on zginie już po tym, jak go teraz wytrącę, czy jeszcze będę musiał raz. Jeżeli jeszcze raz, to trochę słabo, bo może być trudno.
O, nie złapię tego. To jest chyba najgorszy atak, który może być, bo on... E, on zostawia naprawdę duży shockwave i trudno złapać później ten, później yy, trudno złapać ten jego kijaszek. I teraz może być groźnie. A dobra, na razie nie jest aż tak źle. Jest git! Zaraz się spróbuję... Teraz się muszę uleczyć, bo... Dobra. Spokojnie, jak mówiłem, wszystko na spokojnie. Ja się tu musiałem uleczyć, bo biorąc pod uwagę, że ja utrzymuję obrażenie od Saixa, to mogłoby się źle skończyć podejście do niego w tamtej sytuacji. A tutaj... Ach. Trudno. Najważniejsze, żeby Sora żył. To jest jakby kluczowa sprawa. No, czemu tego nie zmogłem złapać? Fuck. Nie lubię tego bardzo. To jest bądź co bądź jednak walka bardzo stresogenna, jeżeli jesteśmy właśnie w takiej sytuacji jak teraz, że musimy go wytrącić. O, teraz może być okazja, jeżeli to dobrze... Nie, nie zrobiłem tego dobrze. Super, przepadło. Spokój, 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 spokój. Teraz, żeby nie trafiał jakoś często, żeby nie musiał się leczyć. Moje strategie absolutnie nie są obliczone na to, żeby unikać obrażeń. Jak widać na załączonym obrazku. Co za śmieć. No teraz. Daj mi szansę. Teraz będzie stał. Okej, super, świetnie. Jeżeli dobrze pójdzie, to on ginie zaraz. Nie, nie pójdzie dobrze, bo już spieprzyłem. Super. Jak widać. Nie! O Jezu, wszystko przez ten powietrzny combo. Zobaczcie jakby... Fuck you, Sora, fuck you, naprawdę, nie lubię cię za to, że psujesz wszystko, przez to, że zechcesz sobie wyskoczyć w powietrze, chcesz być jak falony Robert Mateja i chcesz latać na sto dwa metry. Jezu, co za ułom. No, może teraz. Saix, ty szmato. Nie będziesz mi tu robił, co ty będziesz chciał, nie będziesz mi berserków przerywał. A masz! Uff. Jasny gwint. Co za ścierwo. No nie wierzę.